Dzień dobry, witam wszystkich koleżanki i kolegów. Na prośbę Wiktora wyciągnąłem samca z rozpłodu. Jest to samczyk, późny samczyk po samicy sześćdziesiąt trzydzieści sześć. Jedno z, jedno z najlepszych moich samic, jakie miałem w hodowli. Była to samica, która była w redakcji była trzecia, była w hodowcy gołębi była pierwsza. Była pierwszym lotnikiem w okręgu w kategorii D, w, w tradycyjnym wygrała. Będzie to trochę w rodowodzie resztę. I po rozpłodowym samcu dwanaście osiemdziesiąt, który wydał mi kilka naprawdę gołębi, takich, które pozdowały po trzynaście konkursów, między innymi najlepsza lotnika poprzedniego sezonu, samica sto czterdzieści sześć, który się też wywodzi z, jeszcze, jak to mówiąc, wnuk starego ojca piątki. Tak jest, u mnie to wszystko tak zostaje troszeczkę w rodzinie. No i uważam, że to jest samczyk, który mówię, był w rozpłodzie, ale ponieważ mam więcej samczyków, więc zamieniłem mu, zamieniłem samicę na inną, innego samczyka dałem, a ponieważ już nie mam dzieci płowego, ponieważ najprawdopodobniej wiadomo, czy już w tym roku będzie, bo ojciec ma szesnaście lat, mogę się po prostu podzielić jedynie wnukiem po najlepszej samicy, jaki po prostu mam w tej chwili.
A ta najlepsza samica wywodzi się z piątki.
Oczywiście samica wywodzi się, jest to córka piątki. I po córce Olimpijczyk, po siostrze Olimpijczyka.
Także serdecznie zapraszamy.